Cześć, dzień dobry, z tej strony Paulina z Krainy Rozwoju. Zapraszam Was na drugi odcinek Foodbooka. Dzisiaj pokażę Wam cztery pomysły na wegetariański obiad. Pomysł pierwszy to kotlety ziemniaczane. Będziecie potrzebowali około kilograma ugotowanych w mundurkach ziemniaków. Trzeba je obrać i przecisnąć przez praskę. Pokroić pęczek koperku lub pietruszki. Zeszklić dwie cebule i dwa ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę. Dodać to wszystko do masy ziemniaczanej razem z koperkiem i dobrze wymieszać. Dodać ulubionych przypraw. Ja dodałam sól, pieprz, imbir, kurkumę, chili, majeranek, tymianek oraz rozmaryn. Wyjmujemy z miski jedną czwartą masy i wsypujemy w to miejsce taką samą objętość mąki ziemniaczanej. Wkładamy z powrotem wyjęte ciasto i wyrabiamy wszystko na gładką masę. Następnie formujemy kotlety. Układamy je na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia i piecze-, pieczemy około dwudziestu do trzydziestu minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Pomysł drugi to risotto z warzywami. Będziecie potrzebować dwie cebule, jedną czerwoną, drugą białą, trzy ząbki czosnku, dwie obrane marchewki, batata, cukinię lub dynię, kukurydzę w puszce, pomidory w puszce, pęczek pietruszki lub koperku. Kroimy cebulę i pozostałe warzywa. Cebulę i czosnek trzeba zeszklić. Do cebuli dodajemy dynię pokrojoną w kostkę. Ja miałam akurat zamrożoną porcję dyni. Włożyłam więc tę lodową kulkę do cebuli i czosnku. Następnie dodajemy batata, marchewkę i kukurydzę z puszki oraz nasze ulubione przyprawy. Ja dodałam soli, pieprzu, imbiru, kurkumy, chili i tymianku. Mieszamy wszystkie składniki. W międzyczasie gotujemy ryż. Ja ugotowałam ryż brązowy. Gdy warzywa zmiękną, dodajemy pomidory z puszki. Kroimy natkę pietruszki. Podajemy na talerzu z ryżem. Całość dania posypujemy natką pietruszki. Dzień dobry bardzo, witajcie w kolejnym Foodbooku. Dzisiaj przedstawię Wam kolejne ciekawe przepisy. Będą dzisiaj wegetariańskie gołąbki i wegetariańskie kotlety.
Właściwie miały być tylko gołąbki, ale zrobiłam za dużo farszu i miałam za małą kapustę, w związku z czym będą jeszcze kotlety. E, użyłam do ich wyprodukowania kaszy gryczanej ugotowanej, pieczarek, cebulki, czosnku. Ja użyłam dwóch szklanek suchej kaszy, zalałam je czterema szklankami zimnej wody, lekko osoliłam, ugotowałam tą kaszę. Następnie yy, trudno mi powiedzieć, jaka była masa tych pieczarek. Było chyba szesnaście sztuk takich większych pieczarek. Yy, obrałam je ze skórki, pokroiłam. Najpierw też cebulkę pokroiłam, zeszkliłam na yy, oleju, dodałam do tego przeciśnięty przez praskę trzy ząbki czosnku. Następnie dodałam do tego pieczarki. Yy, posoliłam, popieprzyłam, dodałam trochę kurkumy, imbiru, chili, pieprzu. I jak mi się to już, jak pieczarki zmiękły, po prostu wymieszałam to wszystko z kaszą i taką masę ładowałam do kapusty włoskiej. I w ten sposób zrobiłam gołąbki. I z tej samej masy teraz dodam jeszcze tylko do niej jajko, ewentualnie troszkę kaszy manny, jeżeli będzie zbyt sprężysta, i zrobię z tego kotlety, które upiekę w piekarniku. Gołąbki wyglądają tak. Niestety nie pokazywałam fazy ich produkcji, bo zapomniałam włączyć kamerkę. Mój farsz wygląda w ten sposób. Jest to ugotowana kasza gryczana, pieczarki, zielona pietruszka i jeszcze jest tutaj, o, poza przyprawami, o których wcześniej wspomniałam, to do gotowej masy dodałam jeszcze łyżeczkę tymianku i łyżeczkę rozmarynu.
W piekarniku siedzą sobie kotlety z kaszy gryczanej i pieczarek.